Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. W dzisiejszym filmie opowiem wam o Krypcie siedemdziesiąt sześć, schronie korporacji Vault-Tec, w którym to rozpoczynamy naszą przygodę w najnowszej odsłonie serii Fallout. Miłego oglądania! Krypta siedemdziesiąt sześć znajdowała się kilka mil na północ od miasteczka Flatwoods w Wirginii Zachodniej, zwanej również Appalachią. Jej budowa rozpoczęła się w lutym dwa tysiące sześćdziesiątego piątego roku w ramach projektu Safe House, polegającego na stworzeniu sieci krypt, w których to naukowcy Vault-Tec mieli sprawdzać zachowanie ludzi w ekstremalnych bądź też nietypowych warunkach. Jednak Krypta siedemdziesiąt sześć należała do grupy siedemnastu schronów kontrolnych, w których to nie odbywał się żaden eksperyment. Nad jej budową czuwał Julius Wollstonecraft, jeden z najważniejszych przedstawicieli Vault-Tec. Niestety pewnego razu podczas inspekcji terenu w trakcie budowy został porwany przez kosmitów. Fakt ten został wspomniany w D L C Statek Matka Zeta do Fallout trzy. Numer nadany krypcie był symboliczny dla Amerykanów, bowiem w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku Stany Zjednoczone ogłosiły niepodległość. Vault-Tec postanowiło to wykorzystać, by polepszyć sobie P R. Schron otrzymał najnowocześniejszy wówczas sprzęt produkcji korporacji. Mieszkańcy otrzymali do dyspozycji sporej wielkości apartamenty z sypialnią, salonem, kuchnią oraz łazienką. Zapewniono im znacznie wyższy standard życia niż w innych kryptach. Przykładem są kolorowe telewizory, będące rzadkością w świecie Fallouta. Dlaczego Vault-Tec nie szczędziło środków na akurat ten schron? Dlaczego jego mieszkańcy byli traktowani tak wyjątkowo? Ze względu na numer? Poniekąd tak. Krypta była symbolem. Weszli do niej najwybitniejsi przedstawiciele narodu amerykańskiego. Według instrukcji korporacji to oni mieli odbudować Stany Zjednoczone. Nikt inny. Wielu z nich przeszło edukację na Uniwersytecie Vault-Tec w Morgantown. Część należała do sił zbrojnych, a jedną z grup stanowili przedstawiciele Białego Domu, którym nie udało się załapać w szeregi enklawy. Wszyscy zostali wybrani na podstawie przejawianych cech oraz ponadprzeciętnych umiejętności. W przyszłości mieli zmierzyć się z wszelkimi wyzwaniami, jakie niosły ze sobą zniszczone wojną nuklearną pustkowia. Do krypty początkowo miało wejść pięćset osób, ostatecznie znalazło się w niej jedynie osiemdziesięciu ośmiu mieszkańców. Po upływie dwudziestu pięciu lat od wybuchu Wielkiej Wojny mieli oni wyjść na powierzchnię, by ujarzmić i ponownie skolonizować Appalachy. Vault-Tec nakazało nadzorczyni zignorować ogólne procedury firmy, ponieważ Krypta siedemdziesiąt sześć była ich zdaniem jedyną szansą na odbudowanie Stanów Zjednoczonych. Oficjalna prezentacja schronu miała miejsce w dwa tysiące siedemdziesiątym szóstym roku, w trzechsetną rocznicę uzyskania niepodległości przez Stany Zjednoczone. W uroczystości wzięły udział media, przedstawiciele władz federalnych oraz korporacji Vault-Tec. Impreza stanowiła element obchodów Dnia Niepodległości.
Mieszkańcy krypty bezpiecznie dotarli do schronu w chwilach poprzedzających nuklearny holokaust. Ich transportem oraz bezpieczeństwem zajmowali się żołnierze Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych, dla których ochrona przyszłości narodu stanowiła najwyższy priorytet. Ponadto schron w przeddzień wybuchu Wielkiej Wojny został otoczony wojskowym kordonem. Wszystkie nieproszone osoby próbujące dostać się do krypty uznawane były za wroga i używano wobec nich siły. Ewakuacja została zakończona pomyślnie, a kryptę zapieczętowano. Pomimo tak barwnego wachlarza osobowości przebywających w placówce, nadzorczyni jakimś cudem udawało się utrzymać porządek bez egzekwowania kar oraz używania środków przymusu bezpośredniego. Jedynym wyzwaniem, z jakim się borykała, było nieustanne podważanie jej autorytetu. Każda jednostka mieszkająca w krypcie uważała się za wybitną. Naturalna była walka o władzę, o dominację. Niezdyscyplinowane osoby były zamykane na czas określony w areszcie domowym przez nadzorczynię przy pomocy zdalnie sterowanych systemów. Świetnym sposobem na złagodzenie ego mieszkańców była regularna organizacja konkursów oraz rozdawanie nagród. Niestety nie obywało się bez sprzeczek, a nawet starć. Jeden mieszkaniec nawet stracił ząb, walcząc o nagrodę ze zwycięzcą konkursu na najlepsze utrzymanie higieny jamy ustnej. W miarę zbliżania się dnia otwarcia Krypty siedemdziesiąt sześć stawała się ona coraz bardziej przepełniona. Populacja rosła, a mieszkańcy nieustannie zachowywali wysoki poziom życia. Zapewnienie go im wszystkim wymagało dodatkowych zasobów. Nikt poza kierownictwem nie chciał opuszczać schronu, by wyjść na zniszczoną atomowym ogniem powierzchnię, pełną mutantów, kanibali oraz promieniowania. Nie były jednak w stanie oszukać tak inteligentnej populacji. Nastroje z każdym miesiącem stawały się coraz gorsze. W przeddzień dnia powrotu nadzorczyni urządziła imprezę dla całej krypty, po to by jej mieszkańcom łatwiej było się pogodzić z wyjściem na powierzchnię. Zabawa trwała do późnej nocy. Nadzorczyni czuwała do końca. Wezwała mieszkańców, by położyli się w końcu spać. Gdy zgasły światła, ona i jej zespół ustawili wzdłuż całej krypty znaki, sprzęt oraz instrukcje dla osób, które wkrótce miały opuścić schron. Wszyscy spisali się wzorowo. Cała operacja przebiegła bardzo szybko. dwudziestego trzeciego października dwa tysiące sto drugiego roku właz krypty siedemdziesiąt sześć w końcu się otworzył. Nadzorczyni oraz jej najbliżsi podwładni opuścili ją jako pierwsi. Rankiem pozostali mieszkańcy zaczęli opuszczać schron. Nikt nie wiedział, czego się spodziewać, ponieważ impuls elektromagnetyczny uszkodził zewnętrzne systemy monitorowania, z wyjątkiem liczników Geigera. Jeszcze przed wyjściem mieszkańcy zaczęli tworzyć frakcje oraz sojusze. Mieli świadomość, że bez liderów oraz odpowiedniej organizacji nie przetrwają. Mimo że już wcześniej składali wnioski, by rozdać wszystkim broń przed opuszczeniem domu, nadzorczyni odrzuciła ten projekt i dała każdemu standardowe zestawy Vault-Tec. Niektórzy byli jednak na to gotowi. Dzień wcześniej zszabrowali magazyny, by zebrać jak największą liczbę zapasów.
Nauczeni wygodnego życia mieszkańcy krypty chcieli zostać w jej wnętrzu. Niestety Vault-Tec zaprojektowało schron tak, by dwadzieścia cztery godziny po otrzymaniu przez wszystkich wiadomości o dniu powrotu systemy podtrzymywania życia przestawały działać. Krypta stawała się niemożliwa do zamieszkania. Mieszkańcom Krypty siedemdziesiąt sześć ostatecznie pozostał jeden cel – odbudowa Stanów Zjednoczonych, misja, do której przygotowywali się przez tyle lat. W tym samym czasie nadzorczyni wyruszyła na własną misję, powierzoną jej przed laty przez Vault-Tec. Miała ona zabezpieczyć trzy silosy z głowicami jądrowymi. Ani zwykli ludzie, ani lokalne milicje, organizacje, czy też nawet sam prezydent nie mieli mieć do nich dostępu. Kontrola nad nimi miała należeć wyłącznie do korporacji. Appalachia była niebezpiecznym miejscem. Okazała się być wyludniona przez plagę spalonych. Ostały się jedynie porzucone przez człowieka maszyny. Ostatecznie jednak mieszkańcom Krypty siedemdziesiąt sześć udało się pokonać spalacze i ich królową, dzięki czemu Wirginia Zachodnia została ponownie zamieszkana przez ludzi. Kryptę siedemdziesiąt sześć po raz pierwszy wspomniano w terminalach Cytadeli w Fallout trzy. I to tyle w tym temacie. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!